Witam serdecznie, Urbex Sosnowiec, Zulu Bocian. Tym razem też jesteśmy na Dąbrowie Górniczej. Znalazłem po drodze, gdzie szłem na Pogorię, opuszczoną kamienicę. Na wejściu pisze grozi zawaleniem i tak dalej. Więc na pewno widzę, że wejścia są, więc wejdę, nagram wam jakiś krótki materiał odnośnie tego budynku. No i co, i zapraszam do oglądania. Przechodzimy powoli pod budynek. Już latarkę mam przygotowaną, tą moją unikatową, gdzie wszędzie mnie możecie z nią zobaczyć. Na pewno na takich obiektach mogą być bezdomni lub inne osoby postronne. Mam dziwną taśmę w ogóle. Więc powoli udajemy się w kierunku budynku. Mocno, mocno rzeczy, mocno zdewastowane. Mamy znicza. No, do budynku w tym momencie no, nie ma wejścia. Jest to już tak mocno zawalone, zdewastowane, że no ja nie będę ryzykował wejścia na taki obiekt. Przede wszystkim po pierwsze jestem sam, nagrywam, nie mam żadnego zabezpieczenia w postaci drugiej osoby, więc no chciałem coś wam nagrać, ale chyba nagram wam przy okazji, jak będę na innych lokalizacjach. Choć meble w środku jeszcze są. Jest pełne wyposażenie mieszkania. Nie wiem, czy widzicie z tej perspektywy. Ale mamy meble. Ale tak jak mówię, jest zbyt mocno zawalone, żebym podchodził do budynku. Na pewno mieszkańcy, no, mieszkańcy jacyś bezdomni, coś na pewno chodzą, mieszkają, śpią, bo widzę, że łóżka są i tak dalej. Obok są dosyć nowe okna, więc no co, do kolejnej wyprawy. Urbex Sosnowiec, Zulu Bocian, Urbex to nie wandalizm. Zapraszam.